O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. 26 kwiecień dzisiaj. Słuchajcie, zgrany zespół w akcji. Tata uprawia dużą walterką, a ja sadzę ziemniaki. Zaczynamy dzisiaj właśnie sadzenie ziemniaków. Na pierwszy rzut wczesna Korina, bardzo pożądana przez moich klientów. Fajna, żółciutka, z gładką skórką. No i bardzo wczesna, tak, na ten pierwszy strzał. Korinę sadzimy właśnie na takie bieżące kopanie. Zaczniemy kopać ją pewnie początkiem lipca. Jak zobaczymy, jak z pogodą jeszcze, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i będziemy ją na bieżąco kopać i sprzedawać od razu z pola. Myślę, że gdzieś do września. To nie jest odmiana, która jest u nas przechowywana, także ona idzie na bieżąco. No i wsadzimy ją w rozstawie 30 cm. Tutaj taka gleba lekka, czwarta AB. Ale jakby zasobności, składniki, wszystko ok. W końcu robi się pogoda. Chyba dzisiaj ostatnia noc była, co był przymrozek, także miejmy nadzieję, że już teraz będzie z górki, jeśli chodzi o pogodę. No, widziałem w internecie, wiele plantacji pomarzło. Nie wygląda to generalnie za ciekawie. Rzepaki też ucierpiały, ale no co, trzeba robić swoje. Mówię, my działamy. Pierwsze 20 arów posadzone. Koriny będzie, no myślę, że gdzieś 0,7, 0,8 hektara, żeby takie tam 30 ton sprzedać z tego do września. Zobaczymy, jak to się uda. No na razie Korina nie zawodziła. Co do nawożenia, to poszło w zależności od stanowiska, od zasobności od 100 do 200 kg soli potasowej. Pod odmiany jadalne, tutaj akurat pod Korinę wyjątkowo trochę mniej, bo 65 kg azotu w czystym składniku w postaci RSM-u. Na odmiany później zbierane, no to 85-90 kg w czystym składniku. Stówka polidapu, no i to tyle z nawożenia. No i działamy sobie powolutku, zaprawiamy ziemniaczki, akurat tutaj zaprawą Monkat. No i powoli, powoli do przodu. No i kolejny dzień sadzenia. Dzisiaj sobota, 27 kwiecień. Chwilę po godzinie 7. Jedną sadzarkę mam już wysadzoną. Tak jak wczoraj mówiłem, na pierwszy strzał na to wczesne kopanie poszła Korina. Później posadziliśmy 2,30 ziemniaków skrobiowych do zakładów skrobiowych w Trzemesznie. No i teraz ciśniemy dalej z jadalką. Na tapecie odmiana Mariola, żółciutkie, okrągłe, bardzo smaczne. Mariolkę już też miałem, nadające się na mycie, płytkie oczka. No i co tutaj teraz mówię, leci Mariola, jeszcze jedna sadzarka Marioli i tam od lewej strony pójdzie nam Redsonia.
O, odwróciłem się koło stawu. Teraz jedziemy w drugą stronę, będzie mi łatwiej. Wiadomo, że jak się nagrywa telefonem, to brakuje tej ręki. No i dalej Red Sonia, która też fajnie u nas idzie w detalu. Jest sporo zwolenników właśnie czerwonego ziemniaka. Ziemniaka żółtego w czerwonej skórce, o tak, bardzo smaczny. Wszystkie te odmiany szybko się gotują, no jakby z odmian z Europlantu jesteśmy zadowoleni. No i co? I będzie jeszcze mała niespodzianka z sadzenia, ale to po 10 maja. Coś tam jeszcze wleci odnośnie sadzenia. No i działamy wilgoci pod dostatkiem. Fajnie to wygląda. Gleba teraz myślę, że już się ogrzeje, bo od jutra ma być po 25 stopni, po 15 w nocy, także te ziemniaczki szybko wyskoczą. Plan jest taki, żeby to dzisiaj poformować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Od tamtej strony 2,5 hektara, czyli jeden przejazd opryskiwaczem, bo działka tutaj 700 metrów długa. Mamy ziemniaki w technologii Jakuba Sobeckiego, czyli będzie zaprawa Optum Bulk do aplikatora, aplikator Aplitechu, zakładany zaraz jak kupiłem sadzarkę. No i biologia od Jakuba, antybeton, antynicienie, antydrutowce, także nitrogen, fosfor, PK-bakter, co tam jeszcze szło? Jeszcze coś tam, kurczę, już teraz mi z głowy wyleciało. No na nicienie coś, kurczę. Wrzucę rozpiskę w opisie filmu, tam przed uprawą zastosowaliśmy właśnie tą biologię i zobaczymy, będzie porównanie. Przejście będzie na odmianie Red Sonia właśnie i na odmianie Mariolka. Także zobaczymy, co to przyniesie, jakie będą tego rezultaty. No i na razie wygląda to fajnie. Tutaj taka lepsza działka, bo to taka, no, trójka, tak? Trzecia A, trzecia B, ale nie ciężka pod ziemniaki. Tam jest taka dolinka, gdzie ziemia może ciężka nie jest, ale jest czarna, więc pewnie będą brudne, ale to też nie jest problem. Jak ziemniak na mycie, to sobie umyją, jeśli będzie taka potrzeba. No, uprawione fajnie, bez grudy, kamienie jako tako pozbierane, chociaż wczoraj miałem małą awarię, wygiął mi się talerz zagarniający, mocowanie od talerza, ale jeszcze z wieczora temat ogarnięty. Tam, gdzie mam te przemysłowe, gdzie mam tą skrobiówkę, to tam jest taki piach i boję się, że jak dzisiaj tego nie zaformuję, nawet nie wiem, czy dzisiaj to pójdzie formowanie, bo tam jest taka piątka, czy uda mi się zlepić te redliny, ale bądźmy dobrej myśli. Ziemniaki, które sypiemy, to idzie ze skrzyń sypanie, półtorej skrzyni palety, gdzieś półtorej tony sypiemy do sadzarki.
No i dlaczego są w skrzyniach, a nie w big bagach? Ano dlatego, że puszczaliśmy wszystko jeszcze przez sortownik, żeby oberwać kły. No i udało się, ziemniaki czyste. Zaczynałem jakby od zera. To było mokro, to były wpadki na tym wzniesieniu, na tej górce. Jeszcze wczoraj to przedrapałem dalbo na głęboko. No i myślę, że będzie dobrze. Stawek w zanadrzu, więc wody jest. Zobaczymy. Na razie z wilgocią jest fajnie, aby tak zostało. Chociaż no, jeśli tak zostanie, to nie wróży to nic dobrego, bo będą plony i będzie spora nadwyżka warzyw. Przede wszystkim ziemniaka właśnie. Ziemniaka, cebuli, no i pewnie wszystkiego, wszystkiego. Chociaż daleka droga, do zbiorów daleka droga. Ciach. Jeszcze tutaj mamy. No ładnie, ładnie to ubywa. No i dobra, połączymy się później. O, godzina 10, prawie kończymy. Został tutaj ten pasek. Myślę, że gdzieś to jest 0,6 hektara. Bo działka długa, leci odmiana Red Sonia. Jak się tutaj nie zmieścimy, to pójdzie jeszcze na działce, gdzie no nie mam nawadniania, 3-4 km od domu. Taka dość gruba ta Red Sonia przyjechała, nie posadzę za dużo, co 30 cm. Myślę, że posadzimy z tego o, gdzieś 3 tony na hektar wyjdzie takim grubszym sadzenie. No chciałoby się, wiadomo, drobnica w roku takim, gdzie kwalifikat drogi, to robią te kwalifikaty tak naprawdę od 30 do 55, 57 nawet. Niektórzy nawet 60 widziałem ogłoszenia w internecie. No ale nie ma co grymasić, ważne, że jest sadzeniak, jest ładny, zdrowy, bez zgnilaków. Trochę kiełków było, to wszystko oberwane po przysortowaniu. No i działamy, wilgoć ucieka, zrobiło się ciepło naprawdę. Obok cebula, o malutka, na razie jeszcze szpileczka będzie przechodziła zaraz w fazę pierwszego liścia. No i działamy, działamy i śmiga po formownicę do kolegi Sebastiana. O, pierwsza tura ziemniaków posadzona. Zaczynamy formowanie. Jak widać na nawigacji, no to pięknie to wygląda. Działka 700 metrów długa, więc te rządki się ciągną i ciągną pewnie w jedną stronę i grimy będzie pełne. No niech jest jak najwięcej, niech narośnie jak najwięcej. W tym roku taka lepsza działka pod ziemniaki. W sumie pierwszy raz tak dobra działka pod ziemniaki. Tak jak widać też tutaj taka ciemniejsza gleba, bardziej zwięzła. No i formujemy formownica Gruse. To jest to samo co Grimme, ta sama co formowała mi w zeszłym roku. W zeszłym roku przyjechał z pomocą kolega Sebastian, którego pozdrawiamy. A w tym roku sadzi ziemniaki u siebie, nie miał czasu. No i mówi, mam wolną, to mówi wpadaj i działaj sobie. Także działamy, formujemy z prędkością do 5 na godzinę. Ta ziemia wtedy się tak nie usypuje z boku. Warunki wilgotnościowe fajne. No, mogło być trochę lepiej. Po deszczu świeżo na tych lżejszych glebach.
Lepiej to wygląda, jak jest tak na mokro formowane, ale źle nie będzie. Rządki są ładne, zbite. No i co, na dzisiaj zostało jeszcze jakieś tutaj 3 hektary do uformowania. No i jutro rano będzie można wykonać doglebówkę. Będziemy jechali środkami doglebowymi Racer plus Aurelit. Także rozwiązanie od Adamy. 2 lata temu tym rozwiązaniem pryskałem i aż do zbiorów było czysto. Często pytacie mnie w filmach: Słomek, czym ty te ziemniaki kropisz na chwasty, że one takie czyste? No tak się jakoś udaje. Wiadomo, że no, różnie bywa. W zeszłym roku inną mieszaniną pryskaliśmy, na jednym polu poprawialiśmy na powój, no destówkę powojowatą. No ale jak są takie działki narażone właśnie na ten powój dziadowski, no to no nieraz jakieś tam poprawki wyskoczą. Też ciekawostka, powój w buraczkach ćwikłowych, bo buraczki ćwikłowe mam na takim miejscu, gdzie sporo tego powoju, spory bank nasion. Wymarzł podczas ostatnich przymrozków, buraczkom nic nie jest, tutaj takie mocniejsze miejsce. No takie dołki tutaj są trochę z cięższą glebą, mam nadzieję, że nie będzie tutaj bryły czy błota na jesieni. Jakoś sobie z tym poradzimy. No i dobra, działamy. To tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Miłej niedzieli dla wszystkich. Pozdrowionka, cześć.